Spotykamy się dzisiaj w Lubaniu, aby zaprezentować naszych kandydatów do Sejmu oraz moją osobę do Senatu z naszego okręgu, okręgu numer jeden. Powiat lubański jest to bardzo ważny dla nas powiat, którym chcemy reprezentować nasze hasła wyborcze. Zdrową Polskę, zdrowi ludzie, P I T zero, darmową komunikację, brak, brak wykluczenia komunikacyjnego to są główne hasła, które niosą bezpartyjnych. Bezpartyjni to sprawdzeni ludzie w samorządzie, to skuteczni ludzie, którzy bardzo dobrze sobie radzą. To są eksperci, to są profesjonaliści, którzy znają potrzeby naszego regionu i to jest ważne, żeby podkreślić, żeby głosować na swoich, na swoich, na swoje osoby, które są stąd. Dlatego chciałbym w pierwszej kolejności zaprezentować kandydata do Senatu, moją osobę, Kamil Barczyk. Jestem kandydatem do Senatu z okręgu numer jeden, który reprezentuje powiat lubański, powiat lwówecki, powiat bolesławiecki oraz powiat zgorzelecki. Moim głównym priorytetem oczywiście jest zdrowie. Jako dyrektor szpitala w Bolesławcu zajmuję się od lat tą tematyką. Jest mi ona bardzo dobrze znana i chcę bardzo mocno wspomagać nasze zdrowie, tak aby nasz region był coraz zdrowszy. Po miasto Lubań, powiat lubański boryka się bardzo z dużym problemem zdrowotnym. Jest to powiat, który, w którym żyją ludzie dużo krócej niż w innych sąsiednich powiatach. Chcemy to poprawić, chcemy, aby ta dostępność do opieki zdrowotnej była znacząco lepsza. Dzisiaj chociażby taki efekt współpracy Urzędu Marszałkowskiego, pana marszałka Cezarego Przybylskiego, który jest dzisiaj z nami, przekazanie mamografu, dotacji na otwarcie pracowni mamograficznej, bardzo nowoczesnej. To jest właśnie jedno z działań, które bezpartyjni samorządowcy mogą nieść swoimi hasłami i takie rzeczy chcemy wspierać, aby poprawiać tą ochronę zdrowia, skracać kolejki do lekarzy, poprawiać jakość tej opieki zdrowotnej. Myślę, że każdemu na tym zależy i ten, i to hasło będę reprezentował głównie w Senacie jako ekspert, jako profesjonalista i ten głos w Warszawie musi być słyszalny tutaj z Lubania. Więc chciałbym zaprosić teraz do krótkiego przedstawienia pana marszałka Cezarego Przybylskiego, Przybylskiego, aby ogólnie opowiedział jeszcze, czym niosą bezpartyjni.
Dzień dobry Państwu. Postanowiliśmy jako bezpartyjni samorządowcy wystartować do, Pols- do parlamentu, żeby zmieniać Polskę, żeby Polska była normalna. Dość już tego duopolu. My w samorządach wiemy, co to jest współpraca. Bardzo W wielu samorządach, a praktycznie wszystkie, we wszystkich jest wiele ugrupowań, żeby pracować na rzecz swojej gminy, swojego miasta, swojego powiatu czy regionu, musimy szukać koalicji, musimy porozumiewać się, musimy dogadywać. To też uczy pewnej pokory, uczy tego, że i opozycja ma swoje dobre propozycje i koalicja, i zderzenie tych, szukanie, szukanie porozumienia, szukanie najlepszych rozwiązań jest podstawą działania. A w naszym parlamencie obserwujemy partie, które są w zdecydowanej większości, a niejednokrotnie same rządzą. One nie muszą, uważają, że nie muszą słuchać opinii innych osób. I mimo że powiedzmy jest to na poziomie trzydziestu do czterdziestu procent, nie zważają na to, że sześćdziesiąt procent może mieć inne zdanie, forsują swoje wyniki. Mamy to, to co mamy. Jak powiedziałem, chcemy, mamy dość wojny polsko-polskiej, mamy dość tych sporów, praktycznie o wszystko. O wszystko, co zaprezentuje jedna strona, druga strona jest przeciwna. Wejście do parlamentu bezpartyjnych samorządowców powoduje to, że ten spór powinien zostać wygaszony. I on może być wygaszony przez takich doświadczonych, doświadczone osoby, jakie startują z naszych, z naszych list. Każdemu zależy na spokoju w rodzinie, na równomiernym, dynamicznym rozwoju naszej ojczyzny. Jeżeli Państwo identyfikujecie się z tymi propozycjami, które też za chwilę tutaj padną, głosujcie na listę numer jeden do Sejmu, a do Senatu na Kamila Barczyka.
Jeszcze raz podkreślę, wybory do Senatu to wybory na człowieka przede wszystkim, więc proszę głosować na ludzi stąd, proszę głosować na ludzi, którzy popierają nasz region, którzy stąd się wywodzą i tutaj uczestniczą w życiu publicznym, w życiu społecznym. Również taką osobą jest kolejna kandydatka do Sejmu, trójka na liście bezpartyjnych do Sejmu z naszego okręgu, znana już Państwu pani Katarzyna Grzela, która będzie mówić o picie zero, głównym haśle sztandarowym bezpartyjnych samorządowców.
Bezpartyjni samorządowcy od dawna pracują w samorządach. Znają bolączki Polaków, Polek, potrafią im pomóc. Dla nas głównym hasłem również jest P I T zero. P I T zero to jest wyższa pensja. Wyższa pensja spowoduje wzrost konsumpcji, wzrost podatku V A T. Dlatego koncentrujmy się na tym, żeby bezpartyjni samorządowcy weszli do parlamentu, żeby spełnili swoje obietnice, czyli ten P I T zero i będzie Polakom chyba lepiej, na pewno będzie lepiej.
Kolejny kandydat do Sejmu to czwórka z listy bezpartyjnych samorządowców, kandydat Jarosław Kowalski, który będzie przedstawiał kolejny, kolejne hasło, to darmowa, bezpłatna komunikacja publiczna, taka, która znajduje się już w wielu miastach naszej ojczyzny, która, którą głównie reprezentują właśnie bezpartyjni samorządowcy.
Dzień dobry, Szanowni Państwo, bezpłatna komunikacja lokalna i regionalna to jest wielka szansa dla Polski, to jest wielka szansa dla regionu, to jest wielka szansa dla nas tu, dla lokalnego społeczeństwa. Przede wszystkim bezpłatna komunikacja to są pieniądze, które zostają w naszych kieszeniach. To jest również dostęp, szeroki dostęp do transportu zbiorowego, publicznego. To jest mniej samochodów na drogach, czyli większe bezpieczeństwo. A jeżeli mniej samochodów na drogach, to też mniej korków, a jak mniej korków, to mniej smogu, a nam chodzi przecież wszystkim o czyste powietrze. Szanowni Państwo, jak to zrobić i skąd na to wziąć pieniądze? My już to robimy. Tak jak wspomniał kandydat do Senatu Kamil Barczyk, mamy miasta, w których rządzą w Polsce samorządowcy, takie jak Kalisz, Bełchatów, Lubin czy Bolesławiec. Obecny tutaj również pan prezydent Piotr Roman. My już to robimy, my wiemy, jak to zrobić, więc dajcie nam szansę to zrobić. Natomiast skąd wziąć pieniądze? To jest duże pytanie. Tak naprawdę nas w rządzie nie ma, my nie wiemy, gdzie te pieniądze są poukrywane. Ale wiemy na pewno, co się dzieje. My to policzyliśmy. My mamy policzone, że koszt zakupu wszystkich biletów kolei regionalnych w całej Polsce, czyli wszystkich Polaków, którzy jeździli, to dwa miliardy złotych. A kwota przekazana z budżetu państwa do T V P to trzy miliardy złotych. I teraz sobie sami odpowiedzmy, odpowiedzmy, czy my chcemy transportu, transportu publicznego darmowego dla wszystkich Polaków, czy chcemy takiej telewizji być może nie dla wszystkich Polaków. Szanowni Państwo, bardzo proszę o głosowanie na Kamila Barczyka, kandydata do Senatu i listę numer jeden, bo wyobraźmy sobie, że mamy wyjazd nad morze do Świnoujścia czy do Międzyzdroi, wsiadamy lokalny transport, dojeżdżamy do Wrocławia, przesiadamy się, omijamy korki w Goleniowie, w Szczecinie i lądujemy nad morzem. I to wszystko za darmo.
Komunikacja publiczna bezpłatna jest bardzo ważna, również dla zdrowia, bo ta dostępność jest odbierana na wielu poziomach. Chciałbym przedstawić kolejnego kandydata do Sejmu, piątkę na liście bezpartyjnych samorządowców, Bartłomieja Rodaka.
Dzień dobry. Proszę Państwa, wyobraźmy sobie, że któregoś dnia budzimy się w innej, piękniejszej, normalnej Polsce współrządzonej przez bezpartyjnych samorządowców. Ja na co dzień pracuję w transporcie i taki dzień wyobrażam sobie chociażby w pociągu regionalnego, któregoś z regionalnych przewoźników, gdzie wszyscy pasażerowie podróżują bezpłatnie i o czym rozmawiają? Rozmawiają o tym, że nikt z nich, nikt z nas nie musi już płacić podatku dochodowego od osób fizycznych. Nie tak jak dziś to funkcjonuje w naszym kraju, że wszystkie osoby do dwudziestego szóstego roku życia są zwolnione z podatku dochodowego, ale absolutnie wszyscy moglibyśmy mieć te kajdany, które, którymi jesteśmy wszyscy skuci od wielu, wielu lat, zrzucone. I to jest kształt naszego kraju, w jakim bezpartyjni samorządowcy chcieliby widzieć wszystkich Polaków. Padają często pytania, czy nas stać na bezpłatną komunikację miejską, regionalną. Padają pytania, czy nas stać na P I T zero. Oczywiście, że nas stać, o tym mówił nasz kolega. To wszystko już zostało policzone. Proszę sobie wyobrazić, że dochody w budżecie państwa z podatku P I T to jedynie trzynaście procent całego budżetu. A w momencie, w którym taki podatek zostałby zlikwidowany, konsumpcja by znacznie przyspieszyła i te pieniążki wróciłyby do budżetu państwa w postaci chociażby podatku V A T ze zwiększonych wpływów ze sprzedaży towarów i usług. Więc myślę, że to rozwiązanie, które no nie jest obecne póki co w Europie, e, można spokojnie wprowadzić w Polsce. Znowu nasz kraj mógłby być liderem w prospołecznej dziedzinie. Mało kto też wie o tym, że w ostatnich ośmiu latach, a więc od momentu, w którym Prawo i Sprawiedliwość przejęło władzę w Polsce, wzrost ogólny podatków w kraju kształtuje się na poziomie cztery przecinek trzy punkta procentowego. I jesteśmy niestety niechlubnym liderem w tej dziedzinie w Unii Europejskiej. Na drugim miejscu jest Hiszpania. Więc myślę, że warto skręcić w zupełnie przeciwnym kierunku, o sto osiemdziesiąt stopni się odwrócić i pokazać całej Unii, że jesteśmy na tyle rozwiniętym krajem, że stać nas na nowoczesne, prospołeczne rozwiązania, które będą się przekładać również na inne sektory życia społecznego, dzięki temu, że Polacy po prostu będą mieć więcej pieniędzy w portfelu. Bardzo dziękuję.
To, jak bardzo silne kobiety są na listach bezpartyjnych, opowie pani kandydat do Sejmu, pani Agata Kana z Pastwa.
Witam Państwa serdecznie. Ja mam apel do kobiet, aby gremialnie poszły na wybory. Musimy korzystać z naszych praw, które sto pięć lat temu zostały nam nadane. Wtedy to Polska postrzegana była na arenie międzynarodowej jako kraj demokratyczny i bardzo nowoczesny. Dzisiaj niestety tak już nie jest. Dzisiaj w sprawach światopoglądowych decyduje dyscyplina partyjna. Nie możemy pozwolić, aby dogmaty religijne stały się naszym polskim prawem. Nasz program układały kobiety również dla kobiet. W naszym programie mamy propozycję ginekologów w każdej gminie, skrócenie również kolejek do specjalistów, dodatkowo zwiększenie nakładów na opiekę okołoporodową, umożliwienie kobietom szybszego powrotu do pracy po porodzie bez utraty zasiłku macierzyńskiego. Oczywiście to będzie ich wybór, a nie przymus. Dodatkowo chcemy zrównania wynagrodzeń kobiet i mężczyzn piastujących te same stanowiska pracy. Drogie kobiety, nasze marsze tak naprawdę były, ale skutku nie odniosły. Ale skutek możemy odnieść piętnastego października, idąc na wybory i głosując na kobiety bezpartyjne. My naprawdę mamy moc. Nic o nas bez nas. Nasz każdy głos się liczy. Dziękuję bardzo.
I ostatnia prezentacja kandydata do Sejmu z list bezpartyjnych, pan Andrzej Mieloch.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, bezpartyjni samorządowcy to nie tylko sprawy duże, sprawy bardzo istotne, jak, jak podatki, ochrona zdrowia. Bezpartyjni samorządowcy to są też sprawy proste, bliskie każdemu mieszkańcowi gminy. Mam tutaj mianowicie na myśli nasz postulat o wydawanie paszportów dla obywateli w każdym urzędzie gminy. Urzędy gminy są przygotowane do pełnienia takiej funkcji, mają niezbędny personel, niezbędną infrastrukturę techniczną, dlatego że już w tym momencie tak wydają dowody osobiste. I dlatego my, bezpartyjni samorządowcy, zawsze jesteśmy najbliżej ludzi, tutaj właśnie na dole, tutaj w gminach. Dziękuję.
To, aby podkreślić decentralizację Polski, aby podkreślić, jak ważną rolę odgrywają samorządy w naszej kulturze partii, to jak niosą nas tak naprawdę. I jeszcze raz, żeby podkreślić, że my jesteśmy stąd, my znamy nasze struktury społeczne, znamy naszą specyfikę regionu. Chciałbym zaprosić po kolei samorządowców, którzy reprezentują nasz region. Zaczniemy od pani wójt gminy Lubań.
Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Hercyn-Dąbrowicka, jestem wójtem gminy Lubań, jestem na swoim terenie tutaj. Dziś mam przyjemność poznać tych wszystkich, którzy się wypowiadali. Powiem personalnie. Kamil Barczyk, miałam bardzo chorą mamę, Kamil Barczyk, nie znając mnie, pomógł jej, praktycznie uratował jej życie w ostatnim etapie leczenia. A Kasia Grzelak to moja najlepsza koleżanka. Proszę Państwa, głosujcie na nią. Dziękuję.
To bardzo ważny głos poparcia. Takim bardzo ważnym głosem poparcia myślę, że przedstawi pan Piotr Roman, prezydent miasta Bolesławiec.
Dzień dobry. Jesteśmy w Lubaniu, trzy dni przed wyborami. Na pewno wielu z Państwa już wybrało swoich kandydatów, ale na pewno jest też spora część, która jeszcze się zastanawia. My pokazujemy ludzi sprawdzonych, ludzi, którzy nie tylko wiedzą, co należy zrobić, ale już udowodnili, że wiele rzeczy z tych programowych tez, jak chociażby bezpłatna komunikacja w Bolesławcu, to już funkcjonuje. Każdy, kto przyjedzie, każdy, kto przyjedzie do Bolesławca tymi bezpłatnymi autobusami może jeździć. To ludzie do pracy, dzieci do szkoły, emeryci na wycieczki, czy na targowisko, czy do szpitala, nie płacą za bilety. Mamy znakomity program, mamy znakomitych kandydatów, ale trzeba też powiedzieć, że na pewno część z Państwa zastanawia się nad tym, na kogo oddać swój głos już za kilka dni w niedzielę w wyborach do Senatu. Proszę Państwa, w wyborach do Senatu nie głosuje się na partię, głosuje się na ludzi. Macie Państwo do wyboru tylko trzy kandydatury, z czego jeden to jest człowiek, który zupełnie nie zna naszego regionu, jak to się mówi, spadochron, z Poznania. Nie ma pojęcia o waszych problemach, nie ma pojęcia, jak się tutaj żyje, jak się żyje w Lubaniu, jak się żyje w powiecie lubańskim czy w Bolesławcu. Jedyna jego zaleta to to, że zna Donalda Tuska. Drugi kandydat zna dobrze pana Kaczyńskiego, ale on już był trzy kadencje senatorem i każdy z was musi się zastanowić, czy to w jakiś sposób spotkał się, czy senator pomógł, czy w jakiś sposób pomógł załatwić sprawy wasze czy waszego regionu. I wreszcie nasz kandydat, najmłodszy, trzydziestoparolatek, nieskażony polityką. Myśmy musieli go namawiać, żeby zechciał kandydować, ale uznaliśmy, że jego dotychczasowe dokonania, gdzie potrafił szpital w Bolesławcu przekształcić z takiego zapadłego cipidołka w bardzo nowocześnie funkcjonujący szpital, który zainwestowaliśmy już wspólnie jako samorządowcy, jako marszałek, sto pięćdziesiąt milionów złotych. Nowe tomografy, rezonanse, nowe oddziały. Myślimy o kolejnych oddziałach. On wie, jak to zrobić. Zbudował szpital dla całego naszego regionu, szpital covidowy. Nie bał się tego, że potrafił ludzi w tym szpitalu umieścić, leczyć z wielkimi i bardzo dobrymi osiągnięciami. A więc ma osiągnięcia, jest młody, jest najmłodszym kandydatem, trzydziestoparolatkiem i na takich trzeba stawiać, żeby po prostu już trochę pogonić tych starych emerytów, którzy swoje życie potraktowali jako zawodowe pełnienie czy piastowanie funkcji w Senacie. Głosujcie na Kamila Barczyka.
Bardzo dziękuję za te słowa i kolejny samorządowiec, bardzo znany lokalnie, zastępca burmistrza gminy Leśnej.
Dzień dobry, Marcin Mirecki. Prosto, krótko i konkretnie. Dlaczego bezpartyjni samorządowcy? Dlaczego samorządowcy? Dlatego, że my codziennie pracujemy z naszymi mieszkańcami. To my znamy problemy życia codziennego wiosek, miast, gmin, powiatów i to my wypracowujemy antidotum, rozwiązania na te problemy. Przede wszystkim transport publiczny. Jest mowa o, o darmowym transporcie publicznym. Wiele, wiele gmin, wiele miejscowości, wiele gnios, wios, wiosek boryka się obecnie z wykluczeniem transportowym. A jak świat światem i to, to, to już jest wiadome od dawna, że wszystkie drogi prowadzą do Rzymu. Każde państwo, które było skomunikowane świetnie, rozwijało się świetnie, to jest Wielka Brytania, to jest Francja, Anglia. Współcześnie także przede wszystkim bezpłatny transport dla naszych mieszkańców, do, dostęp do, do służby zdrowia, to są priorytety proste, ale szalenie ważne dla, dla naszych mieszkańców, dla Polaków, dla Polski. Także proszę Państwa, głosujmy na Kamila Barczyka i na Katarzynę Grzelak, którą też bardzo tutaj wspieramy lokalnie. Dziękuję bardzo.
Aby podsumować dzisiejsze wydarzenie i podkreślić wagę dzisiejszego wydarzenia, poproszę o głos pana Kamila Glazera, przewodniczącego Rady Miasta w Lubaniu.
Szanowni Państwo, jako przewodniczący Rady Miasta Lubań, jako jeden z współgospodarzy Lubania, bardzo się cieszę i witam bardzo serdecznie wszystkich bezpartyjnych na czele z najważniejszym samorządowcem Dolnego Śląska, panem marszałkiem Cezarym Przybylskim. Bardzo się cieszę i jestem dumny z tego, że właśnie bezpartyjni samorządowcy jako jedyni zauważają takie małe miejscowości. Jest to jedyne ugrupowanie, jedyny komitet, który tak naprawdę odwiedził Lubań tak licznie W tej kampanii wyborczej. Kim są bezpartyjni samorządowcy? Przede wszystkim to są ludzie wybrani z nas. To jest marszałek województwa, to jest prezydent dużego miasta sąsiadującego z naszym powiatem, to jest starosta również tego powiatu, to są wójtowie, burmistrzowie, to są ludzie, którzy wywodzą się z nas, mieszkańców, znają nasze, nasze potrzeby. Kandydat do Senatu Kamil Barczyk, człowiek, którego chyba nie trzeba przedstawiać, a to, jak jest skuteczny, popatrzmy tylko na bolesławiecki szpital i zestawmy go z naszym lubańskim szpitalem i myślę, że to wystarczy na, na podsumowanie. Jeśli chodzi o postulaty bezpartyjnych samorządowców, o to, co zamierzają i chcą zrobić w parlamencie polskim, świetnie skonkretyzował pan marszałek Krzysztof Maj w trakcie debaty. A to, że bezpartyjni to nie tylko słowa, ale też czyny, pokazuje dzisiejsze wydarzenie, które będzie miało miejsce w Lubaniu zaraz po tej konferencji, czyli otwarcie gabinetu mammograficznego, które będzie filią Dolnośląskiego Centrum Onkologii, które jest pod zarządem Zarządu Województwa. To, jak bezpartyjni są skuteczni i chcą działać i rozmawiać, pokazał pan marszałek Cezary Przybylski przy negocjacjach budżetu unijnego, rekordowego dla Dolnego Śląska. Więc jeszcze raz witając i dziękując wszystkim kandydatom do Sejmu, kandydatowi do Senatu, samorządowcom za docenienie Lubania, witam i życzę powodzenia kandydatom.
Na tym chcieliśmy zakończyć nasz, naszą konferencję. Bardzo dziękuję za przybycie i zapraszam do głosowania piętnastego października na listę bezpartyjnych samorządowców, a w, bez, a w wyborach do Senatu na moją osobę Kamil Barczyk. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.
Dzięki.